W kulinarnych i sportowych klimatach tak zakończyły się wakacje w placówkach kulturalnych Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W przedostatnim tygodniu wakacyjnego wypoczynku w siedzibie SDK-u zorganizowano wakacyjny turniej tenisa stołowego.
Było to na celu takie propagowanie, zachęcenie, może nowy narybek nam się znajdzie. No i
Czego się te dzieci nauczyły?
myślę, że jak takie podstawy, zaczęliśmy od trzymania rakietek, jakieś gry, zabawy, musi być gry, zabawy, takie wprowadzenie, żeby oni po prostu zaczęli rywalizację. Jak jest rywalizacja między nimi, wtedy zaczynają chodzić, zaczynają grać, zaczyna ich to ciekawić. Jeżeli by było monotonia, to nie.
Jako że nowy rok szkolny za pasem, Waldemar Mora gorąco poleca zajęcia z tenisa stołowego. Sekcja ruszy pełną parą na początku września, ale rzecz jasna już teraz można zapisywać się na zajęcia.
To jest taka odezwa nawet dla rodziców, żeby oderwać trochę te dzieciaki od komputera. Zapraszamy. 3 razy w tygodniu zajęcia będą. Środa, czwartek, piątek. I nie wiem, czy we wtorek też pani Lewik będzie miała, ale myślę, że też.
Proszę powiedzieć, w jakich godzinach?
To jest 16:30 i w piątki mieliśmy od 17 do od 16 do 18. No i bardzo bym zapraszał dzieciaczki takie w wieku pierwsza, druga, trzecia klasa, żeby przyszły, bo odeszło nam trochę zawodników, zrobili matury, poszli do innych szkół, poodchodzili, więc jest miejsce. No myślę, że jakby tak dziesiątka takich maluchów przyszła, to ja się już tu nimi zaopiekuję, chętnie ich tutaj wprowadzę w arkany, ze sprzętem nie będzie problemu, żeby tylko przyszli, to myślę, że będzie dobrze i złapią tego bakcyla, będą chodzili, będą. Na pewno jest to jakiś sposób, bo dzieciaki, które tutaj przychodzą do nas, to już wydoroślały nam, przychodzą już 8 lat, 5, 6, ale warto, warto, bo to nie jest piłka nożna. Tu po prostu piłkę nożną grają wszyscy, w tenisa grają nieliczni. To jest sport tylko, gdzie się trenuje, to tam można coś osiągnąć. No a nasze dzieci osiągają, liczą się w województwie i także myślę, że dalej będziemy to kontynuować. Mamy też ligę męską, trzecią i kobiet drugą ligę, także jest od kogo się uczyć, jest kogo naśladować. Ja zachęcam.
I tyle o sporcie. Teraz będzie przede wszystkim pysznie i słodko, bowiem owocowymi zagadkami rozpoczęły się warsztaty kulinarne w bibliotece publicznej. Podczas spotkania dzieci dowiedziały się, dlaczego warto jeść owoce i co z nich można przygotować.
Dzisiaj będziemy jeść owoce sezonowe. Mamy tutaj malinki, śliwki, winogrona, jabłuszka, gruszki. I żeby takie jedzenie owoców nie było nudne, możemy sobie to troszeczkę urozmaicić. Możemy posłużyć się do tego kolorowymi galaretkami. Możemy je ładnie podać, ładnie udekorować i wtedy jedzenie owoców na pewno będzie o wiele, o wiele przyjemniejsze.
I dzieci mają tutaj przygotowane deseczki, nożyki, są owoce, także mogą tutaj popuścić wodze fantazji i wyczarować sobie wspaniałe deserki owocowe.
Następnie klubowicze zabrali się do pracy i robili kolorowe desery z owoców i galaretek.
Dobra sałatka.
Tak.
A powiedz, jak zrobiłaś swój deser, w jaki sposób go przygotowałaś, jakich owoców użyłaś?
Są maliny. Potem nałożyłam galaretkę i różnych owoców. I potem posypałam posypką.
A jakie owoce tutaj wykorzystałaś?
Na przykład śliwki, jabłka, maliny i wszystko.
Widzę, arbuz również jest. Twój ulubiony?
Tak.
Lubisz owoce?
Tak.
A czy w domu często jesz owoce? Robisz sobie na przykład sałatkę owocową?
Tak.
A galaretki?
No, czasem.
Użyłam jabłka, użyłam malin, arbuza, winogron i śliwki. Galaretki niebieskiej, żółtej i zielonej. I posypałam wszystko to posypką.
Niebieskiej galaretki? Dziewczyny, jest niebieska galaretka, tak jak tam widać. Jakiego smaku jest ta galaretka?
No jeszcze nie próbowałam.
Na zakończenie warsztatów dzieci z przyjemnością zjadły kolorowe i zdrowe słodkości. W ostatnim sierpniowym tygodniu pogoda okazała się łaskawa, dlatego pożegnanie wakacji dla dzieci z placówek WSM odbyło się w gospodarstwie agroturystycznym w Krzeczowie.
Przede wszystkim to duży teren, dzieci mogą tutaj pobiegać, pobawić się na świeżym powietrzu. Mamy koniki, mogą pojeździć konno. No a przede wszystkim ten teren, ta przyroda, dużo zieleni.
Jak duże jest gospodarstwo agroturystyczne Rancho nad Wartą?
Sama posiadłość ma ponad 5 hektarów, więc no, zrobiliśmy wszystko, żeby dla dzieci te zielone szkoły mogły u nas być. Robimy dla zielonych szkół takie w stajni zajęcia dydaktyczne z dziećmi. Dzieci mogą poznać konie, uprząż od koni, zachowanie się koni, typy koni, wszystko o koniach.
Podczas pobytu dzieci podziwiały i karmiły konie, bawiły się na placu zabaw, brały udział w konkurencjach sprawnościowych, tańczyły przy muzyce i wspominały wakacje.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować właśnie Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych za dofinansowanie tej naszej akcji Lato w Mieście, jak również za przychylność Komisji Społeczno-Kulturalnej, Radzie Nadzorczej Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Także serdecznie dziękuję pracownikom PKS-u, wszystkim panom kierowcom, którzy z nami jeździli na te wycieczki. Dziękuję serdecznie moim współpracownikom, Tobie, Kamilko, za miłą współpracę telewizji kablowej, Wieluńskim Mediom. Dziękuję również serdecznie rodzicom za to, że w tym roku byli bardzo zaangażowani. A przede wszystkim już dziękuję dzieciom, które zechciały z nami spędzić tegoroczne wakacje, a my w jakimś stopniu mogliśmy się przyczynić do tego, aby wakacje w mieście, w naszym Wieluniu mogły być ciekawe i pełne atrakcji.
Na pamiątkę wakacji spędzonych w SDK i klubie Osiedla Kopernika dzieci otrzymały dyplomy i słodkie upominki. Minione 2 miesiące letniego wypoczynku klubowicze zaliczyli do ciekawych i udanych. Kolejne wakacje już za rok. Na dłuższą relację z wyjazdu do Krzeczowa zapraszamy do ostatniego już wakacyjnego magazynu TVK.